Siemandero, z tej strony mendi, w dzisiejszym odcinku jesteśmy na Pet Simulatorze i sprawdzimy sobie nowego update'a, który został dodany. Co widzę, te update'y powoli są coraz mniejsze, ale no dlatego są tygodniowe, bo jakbyśmy czekali na 2 tygodnie, to byśmy dostawali więcej. A ty, drogi widzu, zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję i dzwoneczka. No, zobaczymy, czy w ogóle pobijecie rekord lajków pod odcinkiem z Pet Simulatora X. Zobaczymy, ile lajków uda wam się zostawić. Zobaczymy, piszcie, jak zostawicie jak najwięcej lajków i zobaczymy w ogóle ten. I co takiego dodali? Dodali nowe jajeczka i nową krainę. Tak jest, nowa jajka, nowa kraina. Pójdziemy sobie nową krainę. Nowa kraina 120, 130 milionów chyba jakoś, 125 milionów za wejście tutaj. No, ja już sobie wszystko sprawdziłem troszeczkę, pety sobie przygotowałem, żeby jak najszybciej tą krainkę wszystko zdobyć. Więc będziemy sobie ją zdobywać. Tutaj pety mam, żeby jak najszybciej tą w ogóle krainę przejść. Więc wchodzimy sobie do niej i patrzcie, widzowie, na to. Tu mamy aż 4 duże skrzynki. 4 duże skrzynki, czyli no... Na początku miało być chyba tylko 2, później patrzę 3, 4 i 4 duże skrzynki, która jedna moc do takiej skrzynki dużej to jest 25 miliardów. No, można naprawdę się nachapać. No i co my jeszcze dodatkowo dostaliśmy? Dostaliśmy także Game Passa. Dwa Game Passy. Auto otwieranie jajeczek, co ja wolę sam sobie otwierać niż auto otwieranie. I szczęście. Lucky. No to od razu tutaj kupujemy, więc za to, że to kupuję, widzowie, też zostawcie lajka, kupcie lajka, o, znaczy za darmo jest. <laughs> Okej, i mamy teraz Forever, Lucky Forever, oh yeah. No i to mi się podoba. Teraz mam nieskończone szczęście, więc no tylko teraz tego tylko korzystać. Teraz wam pokażę sposób na najlepsze zarabianie, na zarabianie, na najlepsze otwieranie. W ogóle 4 skrzynki nadal, jedno zniszczyłem. Na najlepsze otwieranie petów, żeby zdobyć jak najwięcej petów najlepszych, nie tracić przy tym około 30 milionów, bo można tracić 30 milionów, jeżeli się źle otwiera. Ej, naprawdę, to jest teraz ta skrzyneczka 25 miliardów, dobrze, że szybko schodzi, ale można na niej sobie dorobić i nawet jak nie chce wam się... Pokażę wam najlepszy sposób jeszcze na zarabianie tutaj. Najlepszy sposób na zarabianie na awku. Jeżeli jesteście awczycie, no to jest najlepszy sposób na takie zarabianie. Jak macie nawet tylko 4 pety, to dajecie na przykład ja dodam 3 pety, tu dam 3 pety, tu dam 3 pety, tu dam 3 pety, ok. I po 4 pety na każdym jajku. Tak? Są 4 pety? Są 4 pety. Tu 4 pety też powinny być. A, tu są tylko 3. No to śmiesznie. Chyba coś źle policzyłem. Tu są 4.
A, no źle policzyłem jednego peta, dobra. <laughs> A no tak, bo dobra, no i macie ogólnie bardzo szybkie otwieranie trzech i możecie sobie pójść awczyć, a to po czasie wam się i tak samo otworzy, i tak wam się samo otworzy i będziecie pięknie zarabiać na czterech skrzyneczkach naraz. Zobaczcie w ogóle, jak mi teraz kasa leci. Ja już 100 milionów w chwilę, moment. Na odcinku gadając z wami udało się, więc zaraz idziemy też otwierać jajka. Dajemy ultra, super lucky i wszystko i zobaczymy, czy wyleci jakaś legenda. Okej, może mityk poleci, to by było coś fajnego, dobra. Ale nie, no to widzicie, zobaczcie w ogóle to i to jest chwila, moment. Dobra, 450 milionów i lecę otwierać i przyjdę tutaj, gdy te skrzynki zostaną otworzone. Po otwieraniu jajek. Dobra, 450 milionów. O, 451 nawet. Dobra, ale idziemy do Fantasy Coin Shop. I tak, niestety dowiedziałem się, że klonowanie nadal istnieje, więc no każdy, kto w poprzednim odcinku, w którym mówił, że Mendi walisz głupoty, klonowania nie będzie, Preston tak napisał, no to, że Preston tak napisał, on tak pisze już od 4 update'ów, że klonowania, dupowania nie będzie, tak to się nazywa, duping. No niestety cały czas to jest. Dostałem już filmy, że jest. Jest to, można powiedzieć, już bardziej prywatne, czyli znaczy, o tak, pewien problem się rozwiązał. Wcześniejsze były tak bardzo dostępne klonowanie, że no jak widzieliście, ten ranking to był calutki po prostu w miliardach, ponieważ skrypt był darmowy na kopiowanie. Teraz, żeby kupić skrypt na kopiowanie petów, trzeba za niego zapłacić i po prostu niektórych nie stać i no troszeczkę to zmniejszyło klonowanie petów, ponieważ nie jest już to za darmo. Dobra, bierzemy sobie teraz Super Lucky, Ultra Lucky. No i otwieramy. Nie otwieracie nigdy tych. Dlaczego? W czasie, kiedy otwieracie to, ja sobie raz to otworzę tylko jedno, dostajecie jednego z tych petów. Ale jeżeli chcecie mieć na 100% jednego z tych petów, no to musicie otworzyć 6, więc 66 milionów wydajecie i macie jakiegoś peta z tych na golda. No prawdopodobnie, no bo możecie to, ale no... Macie prawie 2 goldy tutaj o wartości jednego golda tutaj. No to chyba tylko to się opłaca, więc jedno to otworzę tak po prostu dla po prostu farta i... Golden Hellhound. Golden Hellhound to jest ten 2%. Ile on ma? Milion! Zwykły po prostu milion. Zwykły milion. Ale otwieramy te. Dobra, widzowie, trzymajcie teraz kciuki, żeby coś fajnego poleciało i... Hellchick, Hellchick, dobra. I teraz tak, musi polecieć jakiś mytyk, coś. Te pieski lecą, widzę naprawdę bardzo często, bo widzę z tym lakiem, urtelakiem, wszystkim co tylko da radę leci to naprawdę. Hellrocka. Dobra, ale proszę coś lepszego, coś lepszego. Pajączek, pajączek, epic, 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 pajączek. A pajączek ile ma? 665 tysięcy zwykły. No i to mi się tu podoba, dobra. Demon, okej. Ile demon ma? Ej, to demon nie jest w miarę dużo taki lepszy, nie jest lepszy, nie, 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 nie. Jest taki, no...
Jak to powiedzieć, jest dobry, ale nie najlepszy. Inventory is full. To fajnie. Może od razu weźmiemy, zrobimy tak, żeby... Po co mi te pety? Okej. Te mi są tu zupełnie niepotrzebne. O, delete, jest. Super. I teraz tak, otwieramy kolejne 3. No i proszę, coś fajnego teraz. O tak, no i zaraz to pójdziemy szybko zrobić na złote. O tak, demon. Demon, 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 demon. No i to mi się podoba. Hellchick, hellchick, dobra, lecimy dalej. W ogóle już pety przychodzą, już pozniszczyły tamte skrzynki. Hellchicki. Dobra, zaraz zobaczymy, ile jak one będą miały moc w ogóle, gdy zrobimy z nich goldy. Hell Spider. No i to będziemy to robić. O kurczę, już się skończyły? Kasa się skończyła? Tak szybko? Demon, demon, dobra jest, demon fajny, kurczę. Naprawdę fajne rzeczy lecą. O i dobra. Okej, widzę, że wszystkie pety wróciły, więc lecimy teraz na Hell Island i ile zarobimy z tego po prostu, że weźmiemy to, co zniszczyliśmy. Dobra. Ok. Co? 250 milionów. Dobra, tylko teraz są dwie skrzynki. Ale no, co to jest? To zostawiacie sobie chwilę i moment i macie. To tutaj to będzie też jakaś masakra, jeżeli to odblokują. No to będzie naprawdę coś, żeby to jedno odblokują krainę jeszcze. Jedna kraina do odblokowania, ale też widzę, że dwa jajka. Więc no, może coś tu jeszcze będzie. O, mi akurat 106 milionów się zrobiło. Dobra. Lecimy teraz do Mina. Chyba tam Minie było robienie. Nie, to ja mówię. Na samym początku. Tu, VIP Room. O, bierzemy sobie diamenciki. Super Lucky Boost. Dobra, a tu możemy wziąć, czy nie? Proszę. Jest, możemy. Dobra, ranga się przyda. 65 tysięcy diamentów. Ostatnio zużyłem bardzo dużo. I robimy sobie teraz tak. Goldy. Raz, dwa, trzy. Dobra, trzymajcie kciuki. I jest! No i to mi się podoba. Raz, dwa, trzy, cztery. Jest. I teraz. Proszę. Jest! No i udało się. To jest piękne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, jest. Dobra. No i na to było 100%, no to musiało się to udać. Dobra. Lecimy tak. No i też, no trzy. Wchodzi wszystko pięknie teraz. O 80%. Proszę wejdź. Proszę wejdź. No i udało się. No i chiki, chiki, chiki. Ale chiki walniemy też na 88. Nie ma chyba sensu lecieć po 6. Ale jak wejdzie wszystko, no to jest pięknie. Dobra, tu. A, no to tu damy ten. No i pięknie. I to nie wejdzie już. To nie wejdzie, to nie wejdzie, to nie wejdzie. Weszło! Dobra. To wszystko, co tylko chciałem, żeby weszło, to weszło. I co my tu teraz mamy?
Demona, który ma 2 miliony zwykły. Pająka, który też ma 2 miliony zwykły i 3 Hellhoundy, które mają po milion. No i te mają po 700-600 tysięcy. Wiecie co? Zrobimy sobie z tych goldów fuse'a. Z tych goldów zrobimy sobie fuse'a. Z tych. Tylko teraz tak, których to są? Willow Wispy, Chelchiki, Hellrocki. Dobra, rzucimy tak, o. I dobra, zobaczymy, co dostaniemy. Dostałem pająka! Dobra, luz, dostałem pająka po prostu. Okej, czyli tu się opłacało, opłacało się, dostałem po prostu pająka zwykłego. Okej, no i lecimy co? Robimy rainbowki z tych. Raczej się nie uda, szczęścia tyle aż nie można mieć. Mówiłem. Ale zrobimy jeszcze z pająków. Zobaczymy, czy jak zrobię z pająków, to coś dostanę, czy nie dostanę. Prawdopodobnie spaliłem. Spaliłem i zrobię jeszcze z tego i spaliłem. Więc wszystko, co wydropiłem, to spaliłem. Tak jest. <laughs> Więc drodzy widzowie, dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, sub, like, dzwoneczek. Na razie trzymajcie kolejnego odcinka.